Pewnego razu żył sobie asasyn. On miał różne umiejętności, skakał po budynkach, po różnych rzeczach. Wchodził, gdzie tylko popadnie. I trzeba na niego uważać. On jest poszukiwany. Jak go znajdziemy, mamy go zabić, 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 zabić. Mamy poszukiwanego, jak widać. On i wyglądał jak Assassin's Creed. Mamy go znaleźć i go zabić. Mamy jechać motorem policyjnym. Włączyć syrenę i musimy go odwieźć. Proszę o podanie, gdzie on był wcześniej, gdzie go widzieliście. Krzt, bez odbioru, krzt. Widzieliśmy go przed tym blokiem tam, gdzie ty jesteś. Chyba widzę jego zostawionego Harley'a. Ja go obadam. Czy nic tu nie ma? Dobra, nic nie ma. Możemy jechać. Czekaj, chyba coś widziałem. Jego sztylety. Dobra, szybko wsiadamy do wozu, jedziemy. Musimy go znaleźć. Tylko gdzie on może być? Może on zmienił kostium? Z tego się dowiecie. Zaraz. Widać poszukiwanego, widać poszukiwanego. Widać go na moim GPS-ie, tylko że gdzie on... Gdzie tu jest wjazd? Gdzie tu jest wjazd? Dobra, musimy go zabić. Czy to nie wiem, czy to w ogóle on. To jest on, dobra. Pilnujemy wyjścia. Ja pilnuję wyjścia. Przebrał się. Widać, to on! Misja udana, powodzenie. W następnym odcinku.
Odcinku dowiemy się o następnym przestępcy. Zobaczymy się w następnym odcinku. Nara, a tak to naprawdę to byłem ja, Niko. Siemanko, myślę, że wam się spodobało. Nara, cześć. Siema. Jupi!